Dzisiaj jechaliście razem z Supernacjonalami, walczyłeś jak równy z równym. Jak, jak oceniasz po takiej jeździe możliwości tej klasy?
Mm, Generalnie samochodem dużo słabszy samochód mamy niż y, konkurencja. Jechaliśmy na enkowych oponach, czyli na R G C, tym co my mamy w R X N-ie. E, najlepszy czas, jaki wykręciliśmy, to czwarty, potem szósty. Mniej więcej w połowie stawki się plasowaliśmy. E, potencjał w aucie jest. Potem zmieniliśmy na półfinały opony na e, przedniej osi na Avony. Fajnie się kleiło, natomiast z tyłu nie zmieniliśmy, tył się nie kleił i spadliśmy na czwartą pozycję w półfinałach, co nie dało nam niestety finałów.
Co z pozostałymi zawodnikami, którzy deklarowali start, bo mamy trzeciego kierowcę, ale wszedł na miejsce Michała Kuny, czyli nadal jest was dwóch.
Mm, tak, z tego co wiem, Michał odpuścił rundę kosztem e, startu Bogdana, któremu buduje samochód, już jest w trakcie budowy. E, A żeby już zaczął trenować, to stwierdził Michał, że da mu pojeździć swoim samochodem w najmie. Z tego co wiem, buduje się jeszcze dwa czy trzy auta, ale czy się zbudują na ten sezon, ciężko stwierdzić. Wiem, że Michał to kontroluje.
A jeśli tych aut będzie mniej niż zakładaliście, to rozważacie dołączenie do Supernacjonala, czy, czy będziecie kontynuować starty w swojej dedykowanej klasie?
Mm, Będziemy na pewno kontynuować starty w tej klasie, e, a przy okazji będziemy na pewno startować w Supranationalach.